1 stycznia bieżącego roku weszła w życie nowa ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. W myśl tej ustawy wszystkie śmieci należą do gmin, wobec tego to one określają wysokość opłat i zasady ich ponoszenia. To gminy będą pobierać opłaty od właścicieli nieruchomości i w zamian zapewnią świadczenie usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych. Samorząd musi też wskazać miejsca, w których mieszkańcy mogą oddać zużyty sprzęt elektroniczny. Nowy system zacznie funkcjonować od 1 lipca.
Ustawa przewiduje, że stawkę można ustalić według czterech kryteriów: liczby mieszkańców danej nieruchomości, powierzchni mieszkania, ilości zużywanej w danym mieszkaniu wody lub od gospodarstwa domowego. Według Ministerstwa Środowiska jest to rozwiązanie korzystne dla osób segregujących śmieci na plastik, szkło, papier i odpady ulegające biodegradacji, gdyż będą płacić niższe rachunki.
Chcemy nauczyć wszystkich, ustawa ma zadanie takie edukacyjne, chcemy nauczyć wszystkich zarówno recyklingu, jak i sortowania śmieci i w zależności od tego również będą ustalone różnego rodzaju opłaty. Ryzyko jest oczywiście z tym, że te opłaty mogą wzrosnąć. Wszystko boli, bo zapewne będzie tak, jak patrzyłem na większość ustaw, przepraszam, uchwał poszczególnych miast, ceny są lekko wzrostowe, ale te ceny są przed przetargami, wobec tego trudno jest powiedzieć, czy ustawa podroży nam odbiór tych śmieci, czy będzie jednak na tym samym poziomie, bo trudno przypuszczać, żeby była mniejsza cena.
Właściciele